Jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku to dodatkowe finansowanie było zapewnione i przez całe rządy Prawa i Sprawiedliwości ochrona zdrowia po prostu była priorytetem dla rządu. Teraz Donald Tusk wraca do tej starej retoryki, dziurawe wiadro, z którego i tak się wszystko wyleje, więc nie ma sensu nic tam dokładać. Ja przypomnę, że oni jeszcze niedawno w obliczu tych gigantycznych kłopotów proponowali Polakom obniżkę składki zdrowotnej. No przecież to są Himalaje nieodpowiedzialności.
No, premier niedawno u Barbera mówił, że będzie drugie podejście do, tej, do tego pomysłu.
Ale już Andrzej Domański się z tego wycofał. No, <laughs> jeden, no nie wiem, może panu premierowi się ta fryzura u tego Barbera nie spodobała, bo się wycofał z obietnic, które tam złożył. No to jest rząd z TikToka, gdzie premier idzie jednego tygodnia, obiecuje, że będą właśnie jakieś obniżki składki zdrowotnej, na dwa tygodnie później tę kozę musi wyprowadzać Andrzej Domański.
No dobrze, ale wracacie powiedzmy do władzy i z dnia na dzień dostaje pan...
Tu musimy jeszcze sporo się napracować, żeby...
To prawda, zaraz o tym powiemy, bo problemów w PiSie nie brakuje, ale jeśli wrócicie do władzy, to jaki wy macie pomysł na ochronę zdrowia? Ja nie wiem, czy wy powiecie ludziom, tak, podwyższymy składkę zdrowotną, nawet jeśli to kosztowałoby nas półtora czy dwa punkty procentowe w sondażach, czy powiecie, że prywatyzujemy, czy powiecie znowu, że będą tylko oszczędności, na których pacjenci nie, nie ucierpią, a wiadomo, że ucierpią.
Jest pomysł Lewicy i ja uważam, że tam jest, powiedzmy, wycinek tego racjonalny. Ja bym wprowadził coś, co nazywam roboczo hamulcem akcyzowym. Powiedziałbym tak, mamy jakieś wpływy z akcyzy dzisiaj w Polsce, z, mówię, alkohol, papierosy, rzeczy, które w ewidentny sposób się przyczyniają do tego, że pogarsza się zdrowie. Mapy, mamy tak zwaną mapę akcyzową, czyli plan systematycznego waloryzowania akcyzy na te wyroby.
Czyli podwyższenie, tak.
Tak. I to jest już wpisane w ustawę, że tak będzie to rok do roku podnoszone. I ja uważam, że powinniśmy, i to da kolejne miliardy do systemu ochrony zdrowia, yy, powiedzieć, że wszystko, co wpłynie, i zamroźmy to na przykład na poziomie z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to już idzie do Narodowego Funduszu Zdrowia. <clears throat> Czyli yy, szukajmy rzeczywiście tych dodatkowych źródeł, tak żeby N F Z miał stałe źródła dochodu. Natomiast pamiętajmy o tym, że to finans- w tym finansowaniu budżetowym też nie ma nic złego. Wszystkie inne części y, państwa są finansowane z budżetu.
Ale zgoda.
Jest wojsko finansowane z budżetu, jest dofinansowywany ZUS, jest kolej finansowana, oświata. To wszystko jest finansowane z budżetu i nie ma z tym jakoś jakie, takiego problemu.
Tylko jeśli... Tylko jeśli zwiększamy dotację na N F Z, to musimy gdzieś poszukać indziej, że obetniemy.
To jest kwestia tego,
Czy to właśnie na wojsko, czy to na edukację, czy
ja przypomnę, ja, ja przypomnę, że budżet państwa po stronie wydatkowej na przyszły rok ma chyba ponad dziewięćset miliardów złotych. Tymczasem brakująca kwota, o której tutaj mówimy, to jest dwadzieścia trzy miliardy.
dwadzieścia trzy cztery miliardy.
No, czyli to jest Ja wiem, że część wydatków są tak zwane wydatki stałe, ale naprawdę tam jest duże pole do tego, żeby tym zarządzać. Przypomnę też o tym, że zupełnie stanęło uszczelnienie systemu podatkowego. Coś, co za rządów Prawa i Sprawiedliwości też wszyscy mówili, skąd weźmiecie środki na pięćset plus, na inne programy. No właśnie wzięliśmy stąd, że przyszedł Mateusz Morawiecki i wspólnie z zespołem uszczelnił system podatkowy i wpływy z podatków w ujęciu do P K B zaczęły rosnąć.